Zwariowany piątek, wolna sobota i bardzo pracowita niedziela. Tak w dużym skrócie można opisać trwający weekend wyścigowy o Grand Prix Japonii. Supertajfun Hagibis nieco zwolnił, odrobinę skręcił, ale nadal stanowi ogromne zagrożenie dla osób, które znajdą się na jego drodze. Przed nami bardzo wiele niewiadomych, ale kilka zagadek dotyczących tego weekendu znalazły już rozwiązanie i o tym wszystkim porozmawiamy sobie za chwilę, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest piątek, 11 października, Daniel Biały, Echa Padoku. Dzisiejszy poranek przyniósł informację, że sobotnie zajęcia na torze Suzuka zostały odwołane, a kwalifikacje w miarę możliwości zostaną rozegrane w niedzielny poranek. To wszystko, fakt, że nie odbędzie się trzecia sesja treningowa, zmusiło zespoły do skondensowania swoich planów związanych z przygotowaniem tego weekendu wyścigowego. To nie był normalny piątek, jeżeli chodzi o rytm tego, co działo się na torze. I gdzieś z tyłu głowy chyba wszystkich siedział fakt czy informacja, że gdyby nie udało się rozegrać tej sesji kwalifikacyjnej, to o kolejności na starcie niedzielnego wyścigu zadecydują wyniki drugiej sesji treningowej i tu zespoły musiały podejmować bardzo szybkie, bardzo konkretne decyzje. Najlepiej w czasie tego skróconego programu poradził sobie dzisiaj Mercedes. Srebrne strzały były szybkie zarówno w tempie kwalifikacyjnym, jak i w tempie wyścigowym. Z duetu kierowców dużo pewniej na tym torze wymagającym dobrego balansu, szybkiej zmiany kierunku radził sobie Valtteri Bottas, ale pamiętajmy, że Lewis uwielbia takie nietypowe sytuacje, takie dramatyczne okoliczności. Lewis po tym dniu powiedział, że Valtteri Bottas był szybszy, bo załapał się w cień aerodynamiczny, który sam Brytyjczyk wycenił na około pół sekundy. Z kolei Toto Wolff trochę asekurował się, jeżeli chodzi o tempo Mercedesa, mówiąc, że my podkręciliśmy dzisiaj jednostkę napędową bardzo wysoko, czego zwykle nie robimy na tym etapie przygotowań do weekendu, ale wiedząc o tym, że kolejna szansa na to, żeby sprawdzić, jak spisuje się samochód, będzie dopiero w kwalifikacjach, musieliśmy podjąć taką decyzję. Mercedes wygląda na tym torze bardzo dobrze. Za Mercedesem obraz jest nieco rozmyty. O ile Red Bull świetnie spisuje się na dystansie jednego okrążenia, to kiedy tych okrążeń trzeba przejechać kilka lub kilkanaście z dużą ilością paliwa, wtedy do głosu dochodzi zespół Ferrari. Tutaj myślę, że w tej bezpośredniej walce ogromną rolę mają do odegrania kierowcy, którzy pracują w symulatorach. To właśnie ich praca w trakcie tej wolnej soboty, szukanie optymalnych ustawień może mieć ogromny wpływ na to, jak będą spisywały się samochody Red Bulla i Ferrari, kiedy pojawią się one w trakcie niedzielnego poranka lub popołudnia na torze. Wyścig na Suzuce jest niezwykle ważnym wydarzeniem dla Hondy. Charakterystyka tego toru to prawdziwy sprawdzian dla jednostki napędowej i temu sprawdzianowi będą przyglądali się w niedzielę najważniejsi ludzie japońskiego koncernu. Delegacja około 25 osób, ludzi najwyższego szczebla będzie bacznie przyglądać się tym wszystkim czterem samochodom i trudno się dziwić, że Temu wyścigowi podporządkowano tak wiele. Kilka wyścigów temu napoczęto te jednostki w nowej specyfikacji, by właśnie na Suzuce kierowcy mieli możliwość z nich korzystania w pełnym zakresie możliwości. Pomógł nieco ExxonMobil, który przygotował zupełnie nowe paliwo. Na tor trafiło beczki zawierające aż 1500 litrów tego nowego paliwa i wspólnie z Hondą Exxon ocenia, że to będzie największy skok jakościowy, jaki Honda wykonała od momentu, kiedy związała się z Red Bullem. To jest niezwykle ważne w kontekście informacji, które opublikowała włoska La Gazzetta, która pisze, że Honda w trakcie tej zimowej przerwy przed kolejnym sezonem chce zainwestować kolejne 140 milionów euro w rozwój jednostki napędowej. I pojawiają się też statystyki, że od momentu, kiedy Honda związała się z Red Bullem od 2017 roku, zatrudnienie w tej operacji wyścigowej związanej z Hondą i z obsługą Red Bulla wzrosło z 250 do 450 osób. To jest ogromna różnica, jeżeli chodzi o zaangażowanie i ludzi, i środków. Natomiast żeby to wszystko miało pokrycie, muszą być wyniki. O to Honda będzie zabiegać bardzo mocno. Kierowcy Ferrari byli dzisiaj nieco zaskoczeni brakiem tempa w stosunku do rywali. Myślę, że Ferrari po tych dobrych występach i mając świadomość, że posiada najlepszą jednostkę napędową właśnie na tym torze, będzie spisywało się nieco lepiej. Ale tak jak już powiedziałem, duża rola teraz w kierowcach, którzy pracują w symulatorze, żeby znaleźć te optymalne ustawienie, jeżeli chodzi o tą mechanikę samochodu, balans samochodu, aby kierowcy poczuli się jeszcze pewniej i mogli wyciągnąć z tych samochodów, czerwonych samochodów, jeszcze więcej. To był dobry piątek dla McLarena, który ma już bardzo wyraźną przewagę nad pozostałymi zespołami środka stawki. Kolejny inny tor w kalendarzu i po raz kolejny McLaren pokazuje, że ta praca wykonana w fabryce i ten postęp jest prawdziwy. Za McLarenem jest bardzo ciasno, w zasadzie zespoły są bardzo blisko siebie, poza Williamsem i tu zaskoczenie Renault. Renault przywiozło nowy pakiet poprawek na ten wyścig i jak na razie nie wygląda to zbyt obiecująco, choć kierowcy uspokajają, że tego tempa w samochodzie jest zdecydowanie więcej niż byli w stanie pokazać. I rzeczywiście w tempie wyścigowym kierowcy Renault już nie odstawali tak mocno do McLarena, ale te dwa zespoły przedzielił jeszcze Racing Point, więc Renault, będąc za Racing Point w trybie wyścigowym, chyba nie będzie zadowolony z tego, jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o Renault, to również duże zmiany, duża rewolucja wykonuje się w samym koncernie. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na operacje wyścigowe i czy ten brak wyników nie będzie takim dobitnym argumentem na to, że warto przemyśleć to zaangażowanie w Formule 1, bo przy takich wynikach nie przynosi to zbyt dużych korzyści. Hagibis nie był dzisiaj jedynym bohaterem doniesień medialnych w Japonii. Naoki Yamamoto wykonał ten swój debiut, miał szansę, pogoda na to pozwoliła i powiem Wam, że to był bardzo udany debiut. Myślę, że różnica czasowa pomiędzy nim a Kwiatem to jest jedna rzecz, 0,1 sekundy to bardzo niewiele, ale co bardziej zwraca uwagę tych wytrawnych obserwatorów, to fakt, że Naoki Yamamoto W tym zupełnie nowym środowisku, jakim jest samochód Formuły 1, czuł się na torze bardzo dobrze. Oczywiście on ma ogromne doświadczenie, on zna ten tor jak mało kto, no ale zmienił samochód całkowicie, to jest zupełnie inna maszyna i nie tylko samochód, ale również opony. To są elementy, które powinny stanowić dla niego dużą przeszkodę. A jak tor pokazał, nie było tak źle, a powiem więcej, było bardzo dobrze. Naoki Yamamoto oprócz tego, że jeździł całkiem szybko, co pozwoliło inżynierom wykorzystać te dane zebrane przez niego w dalszej części weekendu, to będą bardzo wartościowe dane, bo utrzymał tempo zbliżone do swojego partnera zespołowego. To jeszcze bardzo szybko wszedł na ten wysoki poziom. Biorąc pod uwagę jego najszybszy czas pojedynczego okrążenia, on wykonał go tuż po wyjeździe na tych najbardziej miękkich oponach. Naoki Yamamoto naprawdę dzisiaj zasługuje na słowa pochwały, choć Christian Horner zepsuł trochę to japońskie święto, od razu sugerując, że tutaj nie ma mowy o tym, żeby Naoki był kandydatem do fotela w Toro Rosso, bo my mamy inne kryteria. Ale jak będzie, czy Honda nie będzie naciskać na to, żeby Naoki Yamamoto albo inny japoński kierowca wkrótce nie usiadł w jednym z samochodów Toro Rosso? O tym przekonamy się wkrótce. Teraz kilka słów na temat tego nowego przedniego skrzydła zespołu Williamsa, w zasadzie skrzydła testowego, eksperymentalnego. Na tor przywieziono tylko jeden egzemplarz, którym kierowcy podzielili się w trakcie tych dwóch sesji treningowych. Oba samochody miały być wyposażone w inne zestawy czujników, więc obaj kierowcy zebrali inne zestawy danych, które teraz zostaną poddane obróbce, analizie, ale to wszystko w kontekście, perspektywie roku 2020. Może dla wielu z Was to nowe przednie skrzydło nie różni się znacznie od tego elementu używanego do tej pory, ale powiem Wam, że to jest ogromna zmiana, jeżeli chodzi o filozofię zarządzania przepływem powietrza wokół przednich opon, jak również sposobu generowania docisku z przodu samochodu. Tutaj Williams poszedł w kierunku tej filozofii Alfa Romeo, filozofii Ferrari, gdzie te górne płaty obniżają się przy tym bocznym płacie przedniego skrzydła, natomiast z drugiej strony, od strony nosa samochodu, płaty zostały mocniej zadarte do góry i tu właśnie będzie generowana większość docisku, jeżeli chodzi o przednie skrzydło. Williams eksperymentuje, ale czy ten eksperyment miał szansę przynieść jakieś realne, wymierne korzyści w perspektywie tego weekendu wyścigowego? Nie, dlatego że to nowe przednie skrzydło, ta zmiana filozofii musi pociągnąć ze sobą zmianę konstrukcji całego samochodu. Musi się zmienić wszystko od tego, co dzieje się pod nosem samochodu, boczne sekcje, jak również tylna sekcja samochodu musi ulec zmianie. Tutaj nie ma takiego złotego środka, nie ma magicznej różdżki, która za dotknięciem tylko jednego elementu sprawi, że ten samochód zacznie jeździć szybciej. Macie już jakiś plan na sobotę? Bo kierowcy w większości mają. I tak na przykład Max Verstappen, Carlos Sainz, Lando Norris i Pierre Gasly umówili się wstępnie na turniej FIFA na PlayStation. Z kolei Romain Grosjean kupił sobie model Tyrrella P34, tego słynnego sześciokołowca, z którym zamierza się zmierzyć w trakcie tej wolnej soboty, kiedy pogoda za oknem nie będzie sprzyjała nawet spacerom. Z kolei Stroll, Perez, Giovinazzi spędzą tą sobotę przed telewizorem, czyli Netflix and Chill.
Albon wspomniał coś o kręgielni, ale szybko po tej wypowiedzi okazało się, że ta kręgielnia, która jest najbliżej hotelu, w którym kierowca się zameldował, została tymczasowo przerobiona na punkt zbiórki na wypadek potrzeby przeprowadzenia ewakuacji, więc kręgli raczej nici. Sebastian Vettel nie zamierza uciekać w elektroniczne rozrywki. On powiedział, że albo poczyta, albo napisze. To jest bardzo ciekawy wątek, co pisze Sebastian Vettel. Czyżby szykowała nam się kolejna ciekawa pozycja książkowa? Zobaczymy już wkrótce. Z kolei Lewis Hamilton, który już zdążył wywołać mały skandal w mediach społecznościowych, publikując swoje zdjęcie w samych bokserkach, myślę, że ciekawa pozycja szczególnie dla pań, powiedział, że on nie będzie siedział na miejscu, on zamierza pojechać w miejsce oddalone około 3 godziny jazdy od toru, gdzie odbywa się rzeź delfinów i on chce zobaczyć, jak to wszystko wygląda, być może chce sam zaprotestować przeciwko temu, co tam się dzieje, tylko że osoby, które znają ten teren i znają prognozy pogody, mówią, że jeżeli Lewis teraz tam pojedzie, to on raczej stamtąd szybko nie wróci. Zobaczymy, czy Mercedes zgodzi się, żeby Lewis wybrał się na wycieczkę w tak trudnych okolicznościach. Jedynym kierowcą, który ma zamiar pracować w ten weekend, czy zdeklarował się, że będzie pracował, jest Valtteri Bottas, ale Bottas chyba czuje swoją szansę na to, żeby nieco odwrócić losy tej tegorocznej rywalizacji, żeby odnieść kolejne zwycięstwo, bo na razie szło mu bardzo dobrze. A Robert Kubica nie ma sprecyzowanych planów na tę wolną sobotę, ale powiedział, że jeżeli pogoda nie dopisze, to być może dołączy się do kolegów grających na PlayStation. W miasto, nie tylko ze względów pogodowych, nie ruszy na pewno Günther Steiner, bo jego portfel uszczuplił się o 7,5 tysiąca euro. Taką karę FIA nałożyła na szefa zespołu Haas za jego wypowiedzi w trakcie weekendu wyścigowego w Roście. Tam poszły bardzo ostre słowa w kierunku sędziów wyścigowych i kary przydzielonej Kevinowi Magnussenowi. Niektórzy powiedzą, szczególnie czytając kilka dni temu możliwości kar, które opublikował niemiecki Motorsport Total, tam było wykluczenie z kolejnego wyścigu, konieczność siedzenia na trybunach, tam było odebranie punktów zespołowi Haas, czy kara liczona w setkach tysięcy dolarów. Nic takiego się nie wydarzyło. Günther uciekł chyba takim mocnym klapsem po rękach, natomiast kolejne takie wykroczenie myślę, że spotka się z jeszcze ostrzejszą reakcją sędziów wyścigowych. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Ten weekend na pewno będzie inny. Ten weekend już jest inny od tych, do których się przyzwyczailiśmy. Ostatni raz kwalifikacje były rozgrywane w niedzielę w 2015 roku, a to będzie piąty raz w historii, jeżeli kwalifikacje dojdą do skutku, kiedy w niedzielę będziemy mogli obserwować i kwalifikacje, i wyścig. I co ciekawe, już dwukrotnie taka sytuacja miała miejsce w Japonii. Patrząc na to, co się dzieje, na to, że jestem pełen podziwu dla organizatorów, dla Japończyków, za to, jak są świetnie zorganizowani, gotowi na takie sytuacje. Widzieliśmy bodajże już w środę pojawiły się zdjęcia tych specjalnych kotwic zamocowanych na to, żeby zespoły mogły przymocować do nich swój sprzęt, żeby nic tak naprawdę nie odleciało. Dzisiaj wszystko, co mogło stanowić zagrożenie na torze, zostało zdemontowane, spakowane i schowane.
a zostanie ponownie wyjęte w niedzielę. I tutaj duże wyzwanie dla ekip pracujących na torze, nie tylko ekip porządkowych, ale również ekip telewizyjnych, żeby w krótkim czasie, w ten niedzielny poranek przygotować tor do ścigania, do realizacji tego pięknego widowiska. I to właśnie, a nie pogoda, stanowi największe zagrożenie, że tych kwalifikacji nie uda się rozpocząć o czasie, a jeżeli nie uda się ich rozpocząć o czasie, to mogą nie odbyć się w ogóle, bo potrzebny jest bufor 4 godzin pomiędzy kwalifikacjami a wyścigiem. Japończycy są świetnie zorganizowani. Mam nadzieję, że te wydarzenia pogodowe jeszcze mocniej pójdą bokiem, że ten super tajfun jeszcze mocniej skręci, jeszcze mocniej zwolni, nie tylko z uwagi na sam wyścig, ale również ze względu na ludzi, którzy tam mieszkają. Pamiętajmy, że dla nich to też duże zagrożenie. Mam nadzieję, że nic dużego się nie wydarzy, że to wszystko skończy się na wielkim strachu, ale mimo wszystko trzeba przyznać, Japończycy są świetnie do tego przygotowani. Na tym kończę dzisiejsze wydanie. Dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia. Przed nami fantastyczny weekend wyścigowy.